Fani Ekstraklasy dostali na koniec sezonu całkiem grubą aferkę. I to aferkę dotyczącą bezpośrednio wyścigu o Mistrzostwo Polski. Lech Poznań twierdzi, że po meczu z G K S-em Katowice doszły do niego sygnały, że G K S Katowice został zmotywowany przed meczem z Lechem Poznań obietnicą miliona złotych dodatkowej premii przez Raków Częstochowa. Czy tak istotnie było? Tego nie wiemy i prawdopodobnie się nie dowiemy. Pewne jest, że taki jest zarzut Lecha Poznań. Zarzut całkiem mocny, nawet jeżeli nie formułowany wprost. A to dlatego, że taki proceder jest po prostu nielegalny. Co bardzo istotne i chcę to podkreślić, nie ma żadnego dowodu na to, że Raków Częstochowa faktycznie taką obietnicę wystosował. Po co Lech Poznań wychodzi z czymś takim do mediów, mimo że, no właśnie, nie ma żadnego dowodu? Co to w ogóle oznacza w kontekście walki o Mistrzostwo Polski? Jak zmieni tę walkę o Mistrzostwo Polski? I dlaczego premie motywacyjne, czyli tak zwane podpórki, zostały zdelegalizowane, skoro to tylko motywowanie zawodników do uczciwej pracy i do gry na sto procent? Zapraszam serdecznie o tym wszystkim w dzisiejszym odcinku Patologii. Jeszcze dwa lata temu, bo właśnie wtedy doszło do delegalizacji podpórek, każda końcówka sezonu w polskich ligach wyglądała w zasadzie identycznie. Zawsze mieliśmy kogoś, kto bardzo chciał zostać mistrzem, bardzo chciał awansować ligę wyżej, bardzo nie chciał spaść, ale nie wszystko zależało już tylko od niego, a też od drużyny, z którą o taki awans, mistrzostwo bądź spadek bezpośrednio walczył. Rywal po prostu musiał się potykać i wtedy klub ten czy kluby te wpadały na całkiem niezły pomysł. Mianowicie taki klub patrzył w terminarz, sprawdzał, z kim w następnej kolejce mierzy się jego bezpośredni rywal, dzwonił do drużyny przeciwnej tego bezpośredniego rywala i obiecywał: słuchajcie, my wiemy, że wy już gracie o pietruszkę, my wiemy, że wy już macie plażę, ale jeżeli się bardzo postaracie i urwiecie punkty naszemu bezpośredniemu rywalowi, to my wam się odwdzięczymy, no, no na przykład premią w wysokości pięćset tysięcy złotych. Piłkarze, którzy byli już jedną nogą na plaży, nagle dostawali dodatkowej mobilizacji i oddawali serducho na boisku. Była to swego rodzaju odwrócona korupcja, ale pozostawała ona legalnie, no bo w końcu było to motywowanie piłkarzy do e, uczciwej pracy, motywowanie do tego, żeby się po prostu postarali, a nie do tego, żeby się podłożyli. A przecież wszystkim nam zależy, żeby piłkarze grali na sto procent, chcemy takich meczów. No więc w sumie o co nam chodzi? I choć nie można było za to ukarać, nawet jeśli jakiś klub głośno przyznałby się do tego, że ofiarował bądź otrzymał taką premię motywacyjną, No to jakoś tak na wszelki wypadek kluby nieszczególnie chętnie z takimi informacjami się wychylały. Wszystko pozostawało więc w sferze środowiskowych plotek, które czasami przedostawały się na światło dziennie. Ostatni, naprawdę głośny przypadek takiej podpórki, czy potencjalnej, domniemanej podpórki to dwa tysiące dwudziesty drugi rok, maj i, żeby było śmieszniej, walka o mistrzostwo Lecha Poznań i Rakowa Częstochowa. Marek Papszun otwarcie sugerował wtedy przed meczem z Cracovią, że Cracovia będzie podwójnie zmobilizowana na mecz z medalikami. W domyśle, że ktoś miał tę Cracovię zmobilizować. I rzeczywiście Cracovia była zmobilizowana, bo zagrała naprawdę świetne zawody, urwała punkty Rakowowi i to okazało się momentem zwrotnym w walce o Mistrzostwo Polski, po które finalnie dzięki temu potknięciu sięgnął Lech Poznań. Choć oczywiście wszyscy w Krakowie wtedy zaprzeczali, jakoby do takiego procederu miało dojść. Czy do podobnej historii, tylko że odwrotnej, doszło także teraz? Zapraszam Was serdecznie do tekstu na Weszło, gdzie Wojtek Górski precyzyjnie i wnikliwie opisał całą sprawę. Link zamieszczę w opisie tego odcinka. A ja Wam sprawę mniej więcej streszczę. Lech Poznań ustami swojego trenera twierdzi, że, to precyzyjny cytat, krótko po niedzielnym spotkaniu zaczęły krążyć niepokojące sygnały odnośnie potencjalnego złamania przepisów mówiących o wpływaniu na wynik. I dalej zacytuję tekst. W trakcie meczu poznaniacy byli zaskoczeni, z jakim zaangażowaniem i zaciętością walczą gospodarze. Zagadka miała rozwiązać się po ostatnim gwizdku, kiedy informacją o ofercie Rakowa podzielili się z kolegami zawodnicy z Katowic. Wiadomość otrzymał również Niels Frederiksen, który rozważał upublicznienie sprawy już podczas konferencji prasowej. Raków szybko zdementował całą historię i wcale się nie dziwię, bo jak wspomniałem, Lech nie ma żadnych dowodów na to, że do takiego procederu faktycznie mogło dojść. Zdementowali ją też piłkarze G K S u Katowice, którzy dodają też żartobliwie, że premia motywacyjna była, bo dostali wejście do X komu, gdzie mogli zabrać sobie komputer, a Bartosz Nowak stwierdził nawet, że jego małżonce obiecano pracę w X komie. Jest też jedna ciekawa okoliczność. Może zupełnym przypadkiem, może akurat tak się zbiegło w czasie, ale we wtorek rzecznik dyscyplinarny P Z P N wydał publiczny komunikat, w którym przypomina klubom, że podpórki są surowo zabronione. No przypadek to nie jest, bo P Z P N w ostatnich dniach po prostu tą sprawą się zajmował i po prostu uznał, że skoro się nią zajmował, to prewencyjnie będzie dobrze takiego komunikatu udzielić. Raków jest bardzo oburzony tym, że dziennikarze, i nie tylko my jako Weszło, ale też, y, chociażby Meczyki czy Sport kropka p l, opisały całą sytuację. I z Rakowa wychodzi też sugestia, żebyśmy przyjrzeli się radości piłkarzy Korony Kielce po meczu z Rakowem Częstochowa.
To scenka, która wydarzyła się już po meczu. No, Kielczanie niewątpliwie zagrali świetne zawody z Rakowem, czego się wszyscy w sumie spodziewali, bo Kielczanie w ostatnich tygodniach wyglądają naprawdę nieźle. No i właśnie, co krzyczy Miłosz Trojak? Czyżby krzyczał tam premia? No, nie wiemy tego na sto procent, ale możemy się domyślić, że właśnie takie słowo wykrzykiwał tam kapitan Korony. No i tutaj Raków jakby chciał zapytać, a może to jest na odwrót, może to tak naprawdę Lech zmotywował Koronę Kielce i dlatego to ona tak dobrze wyglądała w sobotnim spotkaniu. Tego też nie wiem, nie wiem o jakiej konkretnie premii krzyczał Miłosz Trojak, ale według moich informacji wynika, że nowy właściciel Korony Kielce rzucił na ostatnie dwie kolejki dodatkową premię z prywatnych pieniędzy po to, żeby Korona fajnie zakończyła ten całkiem udany dla siebie sezon. No i premia dotyczyła też remisów, bo Korona jest premiowana za remisy z drużynami top cztery. Czy o tej premii krzyczał Miłosz Trojak? No, tego już nie wiem. Pobawmy się w teoretyczne rozważania. Jak można interpretować całą tę aferę? Hipoteza numer jeden brzmi: Lech Poznań puścił wielkiego, śmierdzącego, niesmacznego bąka, który jest totalnym farmazonem, szkodliwym dla Rakowa. Jedynym dowodem, a w zasadzie to poszlaką, jest to, że Lech miał usłyszeć od piłkarzy G K S-u Katowice, że do takiej premii miało dojść. No, przyznacie, nie jest to coś, czym wybronilibyście w sądzie jakąkolwiek sprawę. Lech, mając taki arsenał dowodowy, próbował coś ugrać w P Z P N-ie, no ale tego nie zrobił, więc pozostało mu tylko zrobić medialną aferę. No i tę z kolei już zrobił. Bez dowodów. Zaznaczmy to raz jeszcze jasno i wyraźnie. Hipoteza numer dwa jest taka, że to wcale nie był farmazon i Lech Poznań w ten sposób zawalczył o uczciwość rozgrywek. Bo choć Lech nie ma dowodów, no to są w tej sprawie całkiem mocne poszlaki. Po pierwsze, Lech jest pewien, że usłyszał od piłkarzy G K S-u Katowice o takiej propozycji. Po drugie, jest tego pewien też personalnie Niels Frederiksen, który wypowiada się na ten temat pod nazwiskiem. Swoją drogą w ostatnich dniach podobno duński trener Lecha Poznań był niesamowicie zagotowany na całą sytuację i ten komunikat, który został rozesłany do mediów, jest niezwykle łagodny. Jest o wiele bardziej łagodny niż to, czego można było się początkowo spodziewać. Poszlaka numer trzy. Lech na tyle mocno wierzy w tę sprawę, że idzie z nią do P Z P N u i próbuje coś tam ugrać. No, nie było dowodów, więc to się nie udało, ale P Z P N i tak jakoś się odnosi do sprawy, bo wystosowuje ten komunikat. Bo zastanówmy się, po co tak właściwie Lech Poznań miałby kłamać w całej tej sprawie? Bo zarzut jest, mimo że nie jest kierowany wprost, mimo że jest zawoalowany, Bardzo mocny. No bardzo mocny, bo ten proceder jest po prostu nielegalny. Ten zarzut ma o wiele większy kaliber niż wtedy, kiedy Marek Papszun sugerował, że Cracovia będzie zmotywowana podwójnie, bo wtedy no nic za to Cracovii nie groziło. A teraz no za robienie takich rzeczy po prostu grożą sankcje ze strony P Z P N. Lech sugeruje więc, że przy najważniejszych meczach w kontekście walki o Mistrzostwo Polski jego zdaniem mogłoby dojść do jakiejś manipulacji. Nie trudno się domyślić, skąd Lech Poznań mógł mieć taką wiedzę. W G K S-ie Katowice gra po pierwsze piłkarz wypożyczony z Lecha Poznań, gra dwóch byłych piłkarzy Lecha Poznań i gra też piłkarz, który przez ostatnie lata żył w Poznaniu. No ci ludzie się po prostu znają, mają ze sobą relacje, często kumpelskie relacje. No i takie rzeczy po prostu w środowisku wychodzą. No i teraz Lech, kiedy już usłyszał takie sygnały, obawia się o przyszłą kolejkę. Lech gra w niej z Piastem Gliwice, a Raków gra w niej z Widzewem. I Lech obawia się, że po meczu znowu mogą dotrzeć do niego jakieś sygnały, że rywale odebrali przed spotkaniem jakiś telefon, a później biegali z pianą na ustach i walczyli na trzysta procent. Jeśli taka była właśnie motywacja Lecha, jeśli chciał zadziałać w sposób prewencyjny, to myślę, że swój cel osiągnął, bo kiedy teraz sprawa jest na świeczniku, no to nikt raczej nie przekaże Lechowi Poznań po meczu, że mogło dojść do jakiejś motywacji, tak to nazwijmy. Czy też może, mówiąc wprost, takie podejście Lecha ma tutaj znaczenie odstraszające. No bo przecież meczu się już nie cofnie, no nikt by takiego meczu nie odwołał. Można jedynie pomyśleć o tym, co wydarzy się w przyszłości. A dlaczego tak zwane podpórki tak właściwie są zakazane w piłce nożnej? No przecież, tak jak na wstępie wspominałem, to nie jest motywowanie kogoś do tego, żeby się podłożył, żeby zagrał słabiej, a motywowanie kogoś, żeby zagrał uczciwie, na sto procent, tak jak potrafi najlepiej. I teoretycznie w jakiś sposób kupuję część takiego podejścia, bo w idealnym świecie faktycznie tak by to wyglądało, że to, czy ktoś jest motywowany pieniędzmi, czy nie jest, to i tak gra zawsze na sto procent, bo to jest jego zawód, ale doskonale wiemy, że świat idealny nie jest i od zezwolenia na podwójną motywację jest naprawdę krótka droga do całkiem srogich patologii. Bo jeśli dostałbyś na przykład trzy razy z rzędu motywacyjną premię od danego klubu, to jaka jest szansa, że podczas czwartego meczu, kiedy nie dostałbyś już żadnej premii, zagrałbyś na tym samym poziomie mobilizacji?
Że tutaj byś pokazał sto procent swoich możliwości trzy razy z rzędu i, i tutaj jakbyś podszedł zmotywowany do takiego spotkania, kiedy nagle wiedziałbyś, że nie dostaniesz nic dodatkowego po meczu. No, moim zdaniem jest duża szansa, że aż tak bardzo jak wcześniej się nie postarasz. No bo nawet jeżeli ty będziesz chciał być uczciwy, przecież poważnie podchodzisz do swojego zawodu, no to istnieje jeszcze coś takiego jak podświadomość. I nie ma przypadku w tym, że polscy ligowcy bardzo często są o wiele mocniej zmobilizowani na mecze europejskich pucharów niż na mecz ligowy, który odbywa się trzy dni później. No, wielu zawodników, którzy posmakowali gry w pucharach, mówi, że mierzyło się właśnie z takim problemem. Tutaj wiesz, że masz mega spotkanie, patrzy na ciebie cała Polska, a za chwilę jedziesz gdzieś do jakiegoś miasteczka, w którym jesteś już na meczu piętnasty raz w swoim życiu, no i ciężej po prostu wykrzesać z siebie aż taką mobilizację. Tak działa po prostu ludzka głowa, więc uważam, że dla uczciwości zawodów i przejrzystości ich lepiej byłoby po prostu jak teraz, czyli w sytuacji, kiedy takie premie są zakazane. Kiedyś w drugiej lidze Olimpia Elbląg zarzucała Kotwicy Kołobrzeg motywowanie swoich rywali. Sprawa była o tyle kontrowersyjna, że w bardzo dziwny sposób układał się tam terminarz i Kotwica zawsze grała z rywalami, z którymi tydzień wcześniej mierzyła się Olimpia. Czyli mieliśmy na przykład tak, trzydziesta druga kolejka, rywal Olimpii to Starogard. trzydziesta trzecia kolejka, z tym samym Starogardem gra Kotwica. W trzydziestej trzeciej kolejce Olimpia gra ze Stolem Gniewino, a w trzydziestej czwartej kolejce Stolem Gniewino gra z Kotwicą Kołobrzeg. I tak było przez cały sezon. Prezes Olimpii twierdził, że Kotwica Kołobrzeg motywowała rywali Olimpii Elbląg, czyli płaciła dodatkowe pieniądze drużynie, z którą tydzień później się mierzyła. I tak tydzień w tydzień. No przyznacie, że ta dziwna sekwencja jest, mówiąc delikatnie, zastanawiająca etycznie. Jeszcze krok dalej jest sytuacja, w której piłkarz wychodzi na boisko rozczarowany, że w sumie to z układu tabeli wynikałoby, że mógłby dostać jakąś dodatkową premię, a takiej premii nikt mu nie zaproponował. Albo sytuacja, w której dany klub kiedyś, parę lat temu go w podobnej sytuacji zmotywował, a teraz ci sami ludzie postanowili go nie motywować. Więc no, mógłby sam siebie zapytać, czemu ja się mam starać, skoro oni się nie postarali? Czy dochodzi do takich sytuacji? To trochę jak z reklamami w mediach społecznościowych. Dopóki ich nie wykupujesz, to masz normalne zasięgi, ale kiedy już raz je wykupisz, to później nagle, kiedy nie chcesz korzystać z reklam, te zasięgi drastycznie ci spadają, bo media społecznościowe liczą wtedy na to, że ty dalej będziesz te reklamy wykupował. Czy tak też działają głowy piłkarzy? No tego nie wyrokuję, ale niewątpliwie trzeba uznać, że jest to dla nich po prostu jakieś wyzwanie. Dlatego uważam, że bardzo dobrze, że podpórki zostały zdelegalizowane. A w kontekście walki o Mistrzostwo Polski, nawet jeśli nie mamy dodatkowej motywacji, To mamy przynajmniej dodatkowy smaczek.